Zostawcie mnie.
Moja córka wymaga opieki i uwagi przez cały dzień. Moja skóra też.
Kobiety często mówią nam, że potrzebują czegoś więcej niż kremu nawilżającego.
Dlatego Pond's Institute opracował krem odżywczo-nawilżający na dzień.
Ten krem przywraca naturalne nawilżenie skóry i chroni ją przed szkodliwym wpływem środowiska przez cały dzień.
I to widać.
Nikt nie rozumie twojej skóry lepiej niż Pond's.
Szampon Clear powstrzymuje rozwój mikroorganizmów na skórze głowy. W ten sposób zwalcza przyczyny, a nie tylko skutki łupieżu.
Witam Państwa i zapraszam na wieczorną. Lubię biel. Kłopot z tym, że kamery znajdą nawet najmniejszą plamkę na moich białych bluzkach. Dlatego piorę w proszku, któremu mogę zaufać.
Nowy Liposystem usuwa plamy z tłuszczu, trawy, herbaty, soku, kawy czy wina już za pierwszym razem.
Tak, jestem gotowa. Omo z nowym liposystemem. Raz, a dobrze.
Dalsze perypetie Martina Tappera, który zdobywa coraz to nowe doświadczenia seksualne. Życie jak sen. Zapraszamy w poniedziałki i czwartki o 22:25.